O, zwróćcie uwagę, że mamy tutaj wielkie koło zębate, które najprawdopodobniej służyło do tego, aby cały ten wiatrak przestawiać. To jest jedyny mój problem, mam lęk wysokości. Mogę odwiedzać różne dziwne miejsca, je eksplorować, natomiast jeśli chodzi o wysokość, to jest dramat. O, zobaczcie, kolega właśnie wchodzi chyba już na samą górę. Z tego co widzę, wystaje już tam na górze jego głowa, czyli nasz znajomy zdobył ten wiatrak. Z yerbą na urbexie. Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zabieram Was do jedynego takiego miejsca w Polsce. Jest to gigantyczny wiatrak, a raczej turbina wiatrowa, która stoi, słuchajcie, na niewielkiej wsi. Natomiast jest to nie lada atrakcja, ponieważ w całej Polsce takiej budowli nigdzie indziej nie znajdziecie.
W niewielkiej wsi w województwie śląskim znajduje się pewna konstrukcja, która przyciąga nie tylko wzrok, ale również i turystów. Historia tej nietypowej elektrowni wiatrowej sięga roku 1978, kiedy to Józef Antos postanowił zbudować na swoim polu tą nietypową konstrukcję. Pan Antos, będący z zawodu ślusarzem i mechanikiem, postanowił zbudować turbinę wiatrową posiadającą jedno skrzydło w kształcie koła. Prace nad nietypową konstrukcją trwały aż do roku 2003 i kosztowały ponad 1 000 000 złotych. Gdy pan Antos zmarł, pracę zaprzestano. Wiatrak ma średnicę 32 metrów i składa się z 280 łopatek. Całość mierzy aż 54 metry wysokości i waży 240 ton. Prawdopodobnie wiatrak nigdy nie zostanie już uruchomiony, a za kilka lat ze względu na zły stan techniczny zostanie rozebrany. Już za chwilkę zobaczycie moją próbę wejścia na ten wiatrak, chociaż od razu ostrzegam, nie było tak kolorowo, jak się wydaje, ale jeszcze zanim poznajcie sponsora dzisiejszego odcinka. Ten materiał powstał przy współpracy z marką YFood.
YFood to nowe spojrzenie na odżywianie. Są to posiłki gotowe do picia i jedzenia, bogate we wszystko, czego potrzebuje Twój organizm. Zawsze i wszędzie.
W moim przypadku postawiłem na zestaw napojów od YFood na bazie mleka. Każdy z nich zawiera aż 26 witamin i syci nawet do 5 godzin, a co równie ważne, znajdziesz go w 8 różnych smakach. Ergonomiczne butelki idealnie sprawdzają się na wyprawach, czy jak na przykład w moim przypadku różnego rodzaju eksploracjach. Zawsze są przy mnie, kiedy ich potrzebuję. Produkty YFood zdecydowanie się wyróżniają. Zbilansowane, zdrowe, smaczne i ekologiczne. Stworzone z myślą o nowoczesnym stylu życia. Nieważne, czy jesteś w pracy, na wakacjach, czy spełniasz siebie.
YFood sprawdzi się dosłownie wszędzie.
Tutaj też warto wspomnieć o batonikach YFood. Jest to naprawdę ciekawa opcja, a co najważniejsze mega smaczna, ponieważ takie batoniki zmieszczą się dosłownie wszędzie. Sam osobiście korzystałem z tych batoników, jadłem je, gdy byłem na eksploracjach, gdy byłem gdzieś głęboko w Polsce, a nie miałem zbytnio i miejsca, aby przewozić jakieś większe jedzenie, jakieś większe posiłki, a taki batonik dosłownie wejdzie wszędzie, nawet w każdą kieszeń.
Pamiętaj, że całą gamę produktów YFood znajdziesz na ich stronie internetowej. A teraz czas na mały bonus. Z kodem PAVLLOOYouTube czeka Cię naprawdę ciekawa zniżka, więc aż grzech nie skorzystać. Wszystkie potrzebne linki znajdziesz w opisie tego filmu. Także co, gotowi na wyprawę w nowym wydaniu?
Budowla, którą widzicie, jest naprawdę gigantyczna. Z tego, co się dowiedziałem, ma prawie 54 metry wysokości i ponad 30 metrów szerokości. Dzisiaj razem ze mną jest trójka moich znajomych, urbexowiczów, którzy, jak powiedzieli przed chwilą, bardzo chcą już od dawna dostać się na sam szczyt. Także dzisiaj będziemy to obserwowali, a przy okazji chyba czas wejść na teren. Jak widzicie, jest tutaj pociągnięta siatka, natomiast wiem na pewno, że w niektórych miejscach ta siatka jest uszkodzona, jak na przykład tutaj. Także wejście, słuchajcie, nie powinno stanowić problemu. Nie wiem, czy to słychać, ale ta konstrukcja wydaje całą masę dźwięków. Te metalowe pręty cały czas obijają się o tą konstrukcję i tak naprawdę brzmi to tak, jakby lada chwila miało to się zaraz zawalić na mnie. Także mam nadzieję, że jednak nic się nie wydarzy. Słyszę już, że koledzy są w środku, także za chwilkę wejdziemy do wnętrza. Natomiast tutaj jeszcze po lewej stronie na zewnątrz mamy podnośnik całkowicie pordzewiały. On tutaj stoi również od około 2000 roku. Jest nieruszany i nieużytkowany. Teraz zobaczcie, jak to wygląda z dołu. No, konstrukcja prezentuje się fenomenalnie, muszę przyznać. Z dołu mamy, słuchajcie, jeszcze kilka włazów. Natomiast, jak zgaduję, są one zamknięte. Dlatego musimy poszukać innego wejścia, a takie wejście na pewno tutaj jest, bo słyszę znajomych z wnętrza. Także poszukamy. Natomiast tutaj jeszcze, o, zwróćcie uwagę, że mamy tutaj wielkie koło zębate, które najprawdopodobniej służyło do tego, aby cały ten wiatrak przestawiać w stronę oczywiście wiatru. Aktualnie, z tego co czytałem, jest on przestawiony w taki sposób, aby ta konstrukcja się nie zawaliła. Czytałem również, że na przestrzeni najbliższych lat bardzo możliwe, że cała ta konstrukcja zostanie rozebrana, ponieważ wiele osób twierdzi, że istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że niedługo może się zawalić. No nic, wchodzimy, słuchajcie, po schodkach i postaramy się wejść do wnętrza. Bardzo jestem ciekawy, jak to wygląda właśnie z środka.
O, drzwi otwarte, więc zapraszam wszystkich do środka. Postaram się za sobą zamknąć. Mam tylko nadzieję, że się to nie zatrzaśnie, bo no byłby dosyć spory problem. Okej. Tak to się, słuchajcie, prezentuje. Zobaczcie. Możemy sobie to wszystko obejść tutaj z boku. I tutaj po lewej stronie pierwszy mechanizm, który pewnie służył również do obracania całą tą konstrukcją. Natomiast koledzy już chyba, z tego co wiem, wchodzą po drabinie na górę. Okej, jesteśmy, słuchajcie, chyba już teraz wchodzimy do pierwszej drabinki. Zobaczcie, jak ta konstrukcja się cała majda. Oj, nie wygląda to, <laughs> słuchajcie, zbyt ciekawie z mojej perspektywy. Natomiast jak tam?
No, ja, kolega wchodzi, ja się trochę cykam.
Aha, on wchodzi na samą górę.
Nie, bo ja się trochę cykam. Tak. Tak.
Ale, o, ja cię kręcę.
Powiem ci tak. Gdyby były takie stopnie, gdzieś tu po trasie, też bym szedł, nie?
A tu nie ma żadnego zabezpieczenia, co nie?
Nie ma.
<laughs> No to ciekawie.
No, drabinka. Tu są możesz jeszcze wbić, nie? To jest spoko, ale tam dalej... O kurwa. Nawet nie patrzę.
Możecie mi zrobić trochę zdjęć.
To się żyje, ale to nie jest stabilne.
Przysłałem.
Ja się do mnie podbić.
Ty, ale ta drabina w ogóle, zobacz, jak ona się tutaj cała merda.
Bo to jest drabinka, wiesz? To jest winda, ona tak się meta. Ale tutaj drabinka to jest. O kurde.
Ale odlot. Wchodzimy na wyższe piętro. Nie obiecuję wam, że tam wejdę, bo mam trochę lęk wysokości.
Ja też właśnie czekaj.
Natomiast z chęcią zobaczę, jak ty tam wchodzisz, tylko nie spadnij. Nawet możecie zobaczyć, jak ja powoli wchodzę po tej drabinie. Niestety, naprawdę to jest jedyny mój problem. Mam lęk wysokości. Mogę odwiedzać różne dziwne miejsca, je eksplorować. Natomiast jeśli chodzi o wysokość, to jest dramat. O, zobaczcie, kolega właśnie wchodzi chyba już na samą górę.
No ja wchodzę.
Ja w takich stronach.
Masz rękawiczki na sobie? No to dobrze.
Mam. Bez rękawiczek to nie wszedłbym tutaj.
O kurde, dobra. A jak ta konstrukcja tutaj?
To jest git, to jest spoko,
Dobra.
O, jest tutaj pięterko.
Więc może wam to pytanie, bo bym się dostał, ale... Nie wiem, bo nawet wiem, że nie zejdę. Jest dla mnie za wysoko jest.
No jest wysoko, stary, ja ci powiem, że ja ciebie rozumiem, też raczej tam nie będę wchodził. No słuchajcie, tak to mniej więcej wygląda. Weszliśmy na pierwszy stopień tak naprawdę. Jesteśmy, nie wiem, w 1/4 wejścia na szczyt, natomiast musicie mi wybaczyć, ja tam nie wchodzę, bo no mam ten lęk wysokości.
Kolega ci powie filmik zdjęcie i staniesz, chyba podłożysz, że to byłeś, no i tyle.
O, on chyba właśnie wszedł na górę.
Wszedłeś.
Co?
Tak wysoko wszedłeś. No ja też.
No, wszedłem tutaj, gdzie jesteśmy, wiesz, na tym takim pierwszym półstopniu jakby.
Jakby był taki zjebany, to też bym wszedł, ale... No jakby tutaj było jeszcze jedno jak to jest ten, nie?
Wiesz co, ja bym tam wszedł, jakby było jakieś zabezpieczenie trochę lepsze tutaj, bo wchodząc po tej drabince, to naprawdę ona się ostro merda i powiem ci szczerze, że cała stabilność nie jest tutaj zbyt mocna.
No tam chłopka ma psychę, to...
O, zobaczcie, mamy tu jakieś wlepki.
Nie spadać?
Byłem w kurcze EC2 na tym szczycie, no to psycha jest.
Ej, wiesz co, mam lepszy pomysł. Zejdę w dół i cię nagram z dołu. Będziesz tam widoczny? Nie wiem, on chyba mnie nie słyszy.
Na samą górę wchodzi, tak na kilku.
Co?
Na samą górę wchodzi, także na...
Dobra, słuchajcie, plan wygląda tak, że mimo, że ja tam nie wchodzę na górę, to postaram się zejść teraz i nagrać mojego znajomego, który tam wejdzie. Przy okazji będziemy mieć pogląd, jak wygląda człowiek, który zdobył ten szczyt, można powiedzieć, jak to się wszystko prezentuje w skali wielkości. O kurde. O kurde. Dobra, chociaż zobaczyliśmy to, słuchajcie, z środka. Natomiast teraz wyjdziemy stąd i zobaczymy to z zewnątrz. On chyba już powinien być na górze. Także sobie go nagramy chociaż. No nic, serio, musicie mi wybaczyć, bo jednak nie chciałbym ryzykować. Zwłaszcza z tym, że mamy lęk wysokości. Natomiast na YouTube macie całą masę materiałów ze szczytu, także możecie sobie nadrobić to, zobaczyć, jak to wygląda. Jakie są piękne widoki właśnie z samej góry. Natomiast słyszę, że on gdzieś tam już jest. <laughs> Dobra, poczekaj, spróbuję go nagrać.
I wbiłem się na szczyt tej turbiny wiatrowej. Jest dosyć spoko tutaj. Tylko że wieje wiaterek. Jest to troszeczkę wysoko. Ale nie no. Jest gitara.
Tego co widzę, wystaje już tam na górze jego głowa, czyli nasz znajomy zdobył ten wiatrak. Jak tam? Tylko nie skacz! No, widać jego głowę. Przez chwilę było widać głowę. A dla takich prawdziwych hardkorów, zobaczcie, że tutaj mamy <laughs> drabinę, która prowadzi na górę z zewnątrz. Jest ona, zaraz zobaczę z jakiego materiału. Natomiast żeby już po niej wejść, to naprawdę trzeba być szalonym.
To już jest chyba robota, słuchajcie, dla BNT. Chociaż BNT to już chyba był kiedyś. Zobaczcie, nie, ona jest stalowa chyba, więc problemu być nie powinno. Natomiast jest ona... Natomiast zaczyna się ona dopiero tutaj od początku tej konstrukcji, a tam wejście jest dosyć ciężkie, chyba że po tym było, bo trzeba wejść. Co on tam gada?
Jeszcze wyżej nie wejdzie. A jeszcze jest, zobacz, jeszcze jedno piętro jest. Dawaj.
<laughs> Jest tam. Jest na samej górze.
Nie, no jeszcze tam może wejdzie.
Wysoko? Wysoko? Fajny widok.
Weź tym ptaszkiem tam na górze zakręć. Za czteropak harnasia.
Jedyne co słyszę, to mówi, że jest mega wysoko i że już schodzi. Ja cię kręcę. Dobra, schodź, bo spadniesz. Nie no, miejsce fantastyczne. Natomiast szkoda, że no jest ten lęk wysokości, ale może i dobrze. Jakbym miał spaść stąd, słuchajcie, no to <laughs> więcej urbexów by się nie pojawiło raczej na tym kanale. W tym odcinku to by było na tyle. Mimo że nie weszliśmy na samą górę, to chociaż zobaczyliśmy tą konstrukcję z dołu, jak ona fenomenalnie wygląda, jaka jest gigantyczna. Także jeśli odcinek Wam się mimo wszystko podobał, pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, zostawić subskrypcję. Więcej takich dosyć naziemnych eksploracji macie również na moim kanale, także sprawdźcie sobie. No i co? Widzimy się w następny piątek o godzinie 18, jak co tydzień. Także trzymajcie się. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!